Witajcie widzowie. Dzisiaj jestem sam na przecieraniu. Przecieram jesiona. Tu kawałek przecierałem bez drabiny, ale mi to jakoś gorzej szło. Trochę mi tu w tym miejscu, gdzie jest szerzej, gdzie ta odnoga, konar, gałęź, to mi tu schodziło, widzicie, takie wżery. Już teraz po drabinie przecieram. Lepiej się tnie, wygodniej. O, tu już są dwie, tu już trzecią wciągam, nie dam, nie dam rady jej wepchać na przyczepkę sam, ale ją wciągnę wciągarką. Jeszcze kołowrotek. Muszę nowy kupić, bo się zepsuł. Zobaczymy, czy to pójdzie. Idzie. Się zatrzyma się na lince pewnie. On tu powinien przeskakiwać. To coś kolega nieumiejętnie przełączył tryb i mi rozwalił. Ale kupi się drugi. No już się właśnie na lince zatrzymało. Muszę teraz ręcznie tu przepchnąć. Na lince się zatrzymało. O! Teraz już pójdzie. Jednak taki kołowrotek, wciągareczka, ale ułatwia życie. Cholernik się blokuje. Jeszcze trochę. Jeszcze prawie mamy.
Jeszcze trochę się zacina. Kurde. Siedzi. Dotknęło burty. No i dobra. Siedzi decha. Teraz tu zmiotę jeszcze pokażę wam, jak to wygląda ten jesion. Tu już jest nisko, muszę podłożyć coś. Tu jest fajny taki bordowo-czerwony. Tak to wygląda. Trzymajcie się.